Hej, witam Was. Strasznie mrużę oczy, może postaram się gdzieś znaleźć kawałek cienia. No, chciałam powiedzieć, że wyszłyśmy z małą na spacer i zamierzam dzisiaj porobić trochę zdjęć, tak więc no, dziwnie mi się patrzy w aparat, wiem, jeszcze wyglądam niewyjściowo, ale poszliśmy do lasu. Szukam miejsca, żeby porobić jakieś zdjęcia, no. Chciałam, żeby było widać trochę jesieni, liści, no, ale nic z tego. Jak widać, w mojej okolicy jeszcze nie ma jesieni. Znalazłam kawałek to tamten na polu. No, myślę, że będzie dobry. Później porobimy zdjęcia. Na razie mała śpi, nie będę jej budzić i idziemy się jeszcze przejść, póki się nie obudzi i wrócimy z powrotem. Mała się właśnie obudziła i wracamy w tamto miejsce, tak więc za jakąś minutkę, dwie będziemy na miejscu i zaczniemy robić zdjęcia. Jesteśmy na miejscu, nawet nie widzę, jak nagrywam, strasznie świeci tutaj w tym miejscu. Wyciągnęłam już małą, będziemy się szykować do robienia zdjęć. Już skończyliśmy robić zdjęcia, odeszliśmy stamtąd, bo nie da się nagrywać. Podeszliśmy tutaj w cień, no mała się teraz denerwuje. Zaraz będziemy wracały do domu, będę obrabiać zdjęcia, jeśli mi pozwoli. Ech, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, ciężko było tam w ogóle zrobić jakiekolwiek zdjęcie. Ech, no, będziemy szły pomału. Jeśli się Wam podobało, to zapraszam na facebookowy fanpage. Odwiedzajcie naszego bloga, no i subskrybujcie. Może będzie więcej filmików, kto to wie.